Moi drodzy, amerykański mistrz organizacji UFC, czyli najlepszej organizacji MMA na świecie, były mistrz tej organizacji, został oskarżony, zostało postawione mu 6 zarzutów w sprawie, w której chciał wymierzyć samosąd na pedofilu, który krzywdził wielokrotnie jego córkę 14-letnią. Ma przedstawionych 6 zarzutów, między innymi za to, że postrzelił omyłkowo, strzelając w samochód zboczeńca ojca tego łotra. Jest mi strasznie przykro z jednej strony, że ponosi takie konsekwencje, z drugiej strony nie wyobrażam sobie, abym mógł postąpić inaczej. Jedyne, co mógł zrobić lepiej, to po prostu wymierzyć do tego łotra pedofila, krzywdziciela jego córki, wymierzyć z bliskiej odległości, aby się po prostu nie pomylić. To jest jedyne, co bym zmienił w tej interwencji. Natomiast sam zachowałbym się tak samo. Jestem ojcem córki i w życiu bym nie pozwolił, by ktoś moje dziecko krzywdził, tak jak chyba każdy normalny ojciec. Także wspieram go całym sercem.